Hej wszystkim, z tej strony Susanne Lionstream, a przed Wami kolejny odcinek z gry Star Stable Online. No i tak, ostatnio znowu mi się wyłączyło nagrywanie. Mogliście to słyszeć, ale wiecie, no w domku czasem się toczą rozmowy i takie tam, ale ten. Dobrze, mniejsza z tym. O, pogodziliśmy panie Lisę Rockwell z Izabellą Sunfield. Jakoś tak, ja to pewnie źle czytam, ale nie jestem najcudowniejsza z angielskiego. No i tak, teraz mieliśmy wrócić do Edwarda, to wróciliśmy. I no ten Tomas teraz taki uzdrowiony jest słodki. Dostaniemy kiecę. No. Hmm, hmm, hmm. Dobra, mam kiecę założoną. Ale fajna nawet. E, o, to była ten. Tam było napisane, że to była ulubiona sukienka Lisy. Skoro była ulubiona sukienka, to czemu jej nie nosi? Teraz by się jej dopiero ten fartuszek jakby pojawił. Hmm, sprawdźmy staty tej kiecy. No w ogóle statów nie ma. No najpiękniejsza niby. No nawet fajne te paski, te zdobionka, ale jednak no chyba nie w moim typku. Dobra. Ta mi się bardziej podoba, tak fajnie wyszywana jest i te dodatki. To moja. Okej, na ten odcinek to by było wszystko. Właśnie tak jak mówiłam, postaram się wbijać repkę, bo żeby na kanale było ciekawiej, żeby było więcej, no, mm, więcej zadanek, więcej takich filmików z zadankami. I myślę, że jak się przyłożę, to niedługo tutaj będzie ósemeczka zamiast tej siódemki. Naprawdę niewiele mi zostało, już się zrobiło ciutkę mniej chyba niż ćwiartka mi brakuje, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie o łapeczkach i subskrypcjach. Ja się już z Wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć!